Okej, o, widzę, że się drzwi otworzyły. Znaczy dobra, widzieliśmy już to wcześniej, to po co ja się tak dziwię? <laughs> Nie, ta wybuch otworzył te drzwi. Znaczy stworzył taką awarię, że się otworzył. Dobra, wiecie, o co mi chodzi. O, jak miło. Tyle amunicji leżącej na ziemi, aż żal nie podnieść było. A, tańczący z małe tymi pociskami jestem. <laughs> Prawie. Nowy przydomek mój. Ale oberwaliśmy. A niech ich diabeł pośle do siebie. Idźcie do diabła. A, no to nas załatwili. Trochę za bardzo szarżowaliśmy. Dobra, szybki load. I jedziemy. Idźcie wszyscy do piekła. Hehehe, <laughs> jedno salwo załatwiłem dwóch gości. <laughs> Nieźle. Idzie nam to coraz lepiej. Znaczy oczywiście miałem na myśli, że zabijanie szkopów idzie nam coraz lepiej. Dobra, ale nadal czasem obrywamy. A to normalne w takich grach. Jestem jakiś dobrym graczem w takie gry. Ale jakoś tam mi się udaje to przejść. Oj, oj, oj. Komitet powitalny. Nieźle. A, znowu jedno salwo, dwóch załatwiłem. A dobra, to są dwie apteczki.
Dobra, robi się tu coraz tłoczniej od tych hitlerowców. Trzeba trochę przerzedzić ich populację. A, dobra, ja bym tu nie wskakiwał, gdybym nie musiał. No to ledwie co się trzyma, ale chyba muszę tamtędy przejść. O właśnie, wiedziałem, że to licha konstrukcja, bo to Niemcy zrobili w końcu. O, sekret, jak miło. Tylko jak to kurde otworzyć? Ja. Sekret znalazłem, ale nie mogę tego otworzyć fajnie. Jak ja się z tego cieszę. Nie no. Głupi sekret. O, ciało Niemca. To chyba znaczy, że ja się tu chyba wracam. A, dobra. Te drzwi były zamknięte. To dobra oznaka. Znaczy, że się otworzyły. Znaczy, że idziemy w dobrym kierunku. O, właśnie, tam są apteczki. Bym zapomniał. A wy tam skąd się wzięliście? Was tam wcześniej nie było. Czy z tamtego kierunku to wszystkich załatwiłem? Więc skąd wy się tam wzięliście? Kurna, respawnujesz się. Jebane nowy. Dobra, to może być gorąco, więc zapiszemy. Surprise. Zauważyliście, że to jest armia klonów, ale jednak nowy ten skin postaci jest. Ale i tak to nadal armia klonów. Kurna, to powinno się nazywać gra Baskowicz kontra armia klonów. O, mamy misję Znaczy, przeszliśmy tę misję. I gitara.
Ciekawe, co nas czeka dalej. Zlokalizować i zniszczyć MVX MK1 radar, ale cholera wie, co to jest. Locate. Znajdź wejście do lotniska. A, dobra. Znamy wytyczne. Ruszamy. Dobra. Jedno jest pewne, teraz będzie kolejna armia klonów. Oj, a to skąd strzały padają? Dobra, zobaczmy, co tu jest. Nic ciekawego. Chyba nas jakiś snajper chce zdjąć. Więc trzeba uważać. A może to był on? Gincie. Jedna zaleta hitlerowców? Szybko giną. Tak, to jest chyba ich największa zaleta. A zalet Blazkowicza, czyli naszego bohatera, to mógłbym wymieniać cały dzień. Że tak tylko wymienię super szybki refleks, super szybką odporność, itd., itd. Dobra, mamy CKM-a, ale wrogów do odstrzału to żadnych. O dziwo. A, jednak przyszli wrogowie. Trzeba urządzić im rzeź. Co oni mają? Godmoda? Ech, coś ich nie mogę trafić. Dobra, w końcu padli. Ach, cóż za rzeź. Fajnie jest czuć taką moc w rękach. <laughs> A, jeszcze ktoś idzie. Dobra, chyba im to starczy już. <laughs> Dobra, tu nic, tu nic, nadal nic.
Jedynie co mi tutaj brakuje jako przeciwników w tej grze, to chyba tych oficerów SS. I ogólnie oddziałów SS. Fajnie by się ich rozwalało. Tacy wredni dranie to zasłużyli na kulkę od Blaskowicza. O, bazuko. Znaczy wyrzutnią rakiet. Ładnie. Będziemy mieli super broń. Chociaż trochę nieprzydatną, że tak kontynuuję wątek, nieprzydatną na tylko zwykłą piechotę. O, kolejna, ostatnia szarża. Już miałem mało życia, to wolę, żeby gra wczytała. Nie no, na początku poziomu. Chyba zapis zapomnieliśmy zasejwować. Chociaż zobaczmy. A, jednak zapisaliśmy. Dobrze. No dobra, to przed rzezią zapisaliśmy. Więc trzeba im zrobić ponownie rzeź. A, to sama przyjemność taka rzeź. Na hitlerowcach. A, ktoś jeszcze? Dobra, chyba mają dosyć. A jednak jeden został, a nie dwóch. Dobra, znowu przeszarżowaliśmy trochę. Ale ja tak lubię szarżować. Dobra, wczytajmy. Bo ledwie zipiem. Ach, jak pięknie się ustawili. Chodźcie, chodźcie, podejdźcie mi pod lupę. Ach, co za idioci. Powinni tego z bazuką przysłać, to byłoby wyzwanie teraz. O, zasadzka. A jednak czasem hitlerowcy myślą. No, teraz by się przydało. O, właśnie, też by się przydało.
Ach, pięknie. Pobawiłem się snajpera trochę. Ach, nie ma już szans. Dobra, który to był ten z bazuką, ciekawy. Nie ma go chyba tutaj. A, niech to. Co za pech. A, dobra, tego standardowo rozwalimy. Szkoda amunicji marnować na takie płotki. A, skąd? Dobra, ale na tych to warto chyba zmarnować trochę amunicji. Ech, one shot, one dead. A do baru nadal nie mam amunicji. Po co kurna nam dali to ten karabin? Kurna, to było w tych zapasach, co mieliśmy wziąć. Mieliśmy z nimi taki kłopot. Kurna, w ogóle amunicji do tego nie dali. A to pomyśleli, kurna, dali broń, a 10 naboi. Zajebiście. Czemu go nie mogę wycelować w niego? Okej, no to kilku Hitlerusów już mniej. A w tej misji kilkuset mniej, znaczy. Oj, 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 ktoś nas zachodzi od tyłu. Czy... nie wiem, skąd on strzela.